Na skraju wioski, tuż przy stepie, mieszkali niegdyś dwaj bracia. Jeden bogaty, a drugi ubogi. Któregoś dnia biedak przyszedł do bogacza w odwiedziny, ale gdy usiadł przy stole, usłyszał: Masz czelność siadać przy moim stole? Precz stąd! Idź na pole przeganiać wrony, bo tam jest twoje miejsce. Ubogi brat poszedł więc na pole, by przegnać stamtąd ptaki. Na jego widok wszystkie wrony natychmiast odfrunęły, ale był też między nimi kruk, a ten natychmiast zawrócił i powiedział: W tej wsi nie ma dla ciebie życia, dobry człowieku. Tu nie zaznasz ani radości, ani szczęścia. Udaj się więc do innej wioski, a tam z pewnością znajdziesz lepszy los. Mężczyzna wrócił więc do domu, spakował te kilka starych ubrań, które miał w szafie, wziął na ramiona skórzany bukłak, po czym wraz z żoną i dziećmi wyruszył w drogę do innej wioski. Szli tak ścieżką przed siebie, wciąż dalej i dalej, ale zła dola prędko dogoniła mężczyznę, po czym wskoczyła mu na plecy i spytała: Dlaczego nie chcesz wziąć mnie ze sobą? Przede mną nie da się uciec, należysz do mnie. I szła tak z nim i nie dała się odpędzić. Aż dotarli nad brzeg rzeki. Mężczyzna był spragniony. Poszedł więc napić się wody, a gdy się pochylił, otworzył swój bukłak i nakłonił złą dolę, by weszła do środka. Gdy to zrobiła, od razu go zamknął i zakopał przy brzegu. Potem on i jego rodzina ruszyli w dalszą drogę i wędrowali, aż dotarli do innej wsi. Na jej skraju stał opuszczony dom, w którym nikt nie mieszkał, od czasu, jak jego poprzedni właściciele umarli z głodu. Tam właśnie wprowadziła się uboga rodzina. Któregoś dnia, gdy wszyscy siedzieli na ganku, nagle usłyszeli, jak ktoś na pobliskiej górze woła: łapać go! Łapać go! Gdy ojciec to usłyszał, wziął wędzidło i lejce, po czym wspiął się na górę. Kiedy był już na szczycie, rozejrzał się uważnie, aż w końcu dostrzegł starego kozła z ogromnymi rogami. Był to sam diabeł, ale oczywiście mężczyzna o tym nie wiedział. Zawiązał uzdę, którą miał ze sobą, w pętlę, zarzucił ją na szyję capa i sprowadził go na dół. Zaciągnął go do stodoły i już miał wciągnąć go w górę po drabinie, gdy nagle kozioł zniknął. Za to z sufitu zaczęły sypać się złote monety. Gdy mężczyzna je pozbierał, okazało się, że jest ich wystarczająco dużo, by wypełnić nimi dwie skrzynie. Dzięki zdobytym skarbom prędko stał się dobrze sytuowanym człowiekiem. Niedługo potem zaprosił do nowego domu swojego brata. Ten długo się zastanawiał, co powinien zrobić. Może posyła po mnie, bo nie ma co jeść, pomyślał. Kazał więc napiec sobie podpłomyków i zabrał je ze sobą w podróż.
Jeszcze zanim dotarł na miejsce, doszły go pogłoski, iż jego brat się wzbogacił, a im bardziej zbliżał się do celu swej podróży, tym więcej słyszał o majątku krewniaka. Zaczął więc żałować, że zabrał ze sobą podpłomyki i w końcu wyrzucił wszystkie do rowu. Wkrótce potem dotarł do domu brata, a kiedy zobaczył dwa kufry z pieniędzmi, aż zzieleniał z zazdrości. W zakopanym nad rzeką bukłaku jest jeszcze więcej pieniędzy, powiedział mu gospodarz. Jeśli chcesz, możesz je wykopać. Ja ich nie potrzebuję. Bogatemu bratu nie trzeba było dwa razy powtarzać. Poszedł nad rzekę, wykopał bukłak i otworzył go trzęsącymi się z chciwości dłońmi. Wtedy ze środka wyskoczyła zła dola i chwyciła mężczyznę, krzycząc: Jesteś mój! Gdy wrócił do domu, zastał na jego miejscu tylko kupę popiołów, gdyż cały jego majątek strawił pożar. Zamieszkał więc w chacie, która dawniej należała do jego brata, a zła dola towarzyszyła mu do końca życia.
Music Bay Preview.